Zadania tekstowe sprawiają trudność wielu ósmoklasistom. Wymagają nie tylko liczenia, ale przede wszystkim logicznej analizy. Trzeba dobrze zrozumieć treść, wyłapać zależności, zapisać poprawnie równanie, a czasem nawet i dwa, i rozwiązać je bez pomyłek. W tym filmie pokażę Ci, jak zrobić to świadomie i bez zgadywania. Cześć, ja jestem Paweł, jestem wielokrotnym laureatem konkursów matematycznych, członkiem Mensy, a od ponad czternastu lat pomagam również najbardziej ambitnym uczniom osiągać najwyższe edukacyjne cele. Napisać maturę na ponad dziewięćdziesiąt procent, zostać laureatem konkursu, czy dostać się na najbardziej prestiżowe uczelnie w Polsce i za granicą. Jeśli Twoje ambicje są podobne, to jestem pewien, że mogę Ci pomóc. Ale ostrzegam, jeśli szukasz szybkich, bezrefleksyjnych rozwiązań i schematów nauczenia się na pamięć, to tu ich raczej nie znajdziesz. Mnie fascynuje uczenie logicznego myślenia, analizowania danych i rozwiązywania złożonych problemów. I na tym właśnie przy okazji będę się skupiał. Brzmi interesująco? Jeśli tak, to zapraszam. Zajmijmy się takim zadaniem tekstowym z egzaminu ósmoklasisty z maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W tym zadaniu myślę, że spokojnie możemy się spodziewać tego, że z tekstu musimy przerobić informacje na jakieś równanie, może nawet jakiś układ równań, różnie bywa. Musimy dobrze zadanie odczytać przede wszystkim i zobaczyć, które informacje, które dane są istotne i w jaki sposób sensownie je zapisać, żeby sobie nie utrudniać też życia. Więc zacznijmy od przeczytania treści. Troje przyjaciół, Andrzej, Basia i Marek, zbierają plakaty. Andrzej ma o dwadzieścia osiem plakatów więcej od Basi, a Marek ma ich trzy razy mniej od Basi. Andrzej i Marek mają razem dwa razy więcej plakatów od Basi. Okej, ciekawe. Oblicz, ile plakatów ma każde z tych przyjaciół. Zapisz obliczenia. No dobra, i co tu musimy zrobić na początku? Od czego w ogóle warto takie zadanie zacząć? Na pewno od tego, żeby dokładnie przeczytać, najlepiej może z kilka razy, jeśli do końca nie czaicie, co tu się wydarzyło, jeśli do końca nie czujecie tej sytuacji, warto sobie ją wyobrazić w głowie, że co tu się w zasadzie dzieje tak naprawdę, nie? I o ile roz-, takie zadanie można rozwiązywać na bardzo różne sposoby, można sobie jakąś, nie wiem, tabelkę, jakiś, tabelkę jakąś można sobie zrobić, można sobie nawet jakieś liczby konkretne podstawiać. Na egzaminie ósmoklasisty to nie jest problem, jeśli sobie na przykład podstawicie i sprawdzicie, ile tam tych plakatów musi być, który ile będzie miał, to też w razie czego działa. Natomiast co do zasady, moim zdaniem to nie jest najlepszy pomysł i ja bym tak proponował nie robić. Jeśli macie jakieś super problemy z takimi zadaniami, okej, jeszcze ma to sens, natomiast generalnie warto się uczyć takie coś zapisywać, czyli jakby odczytywać z treści te dane, które są istotne, a potem za pomocą wyrażeń zapisywać je w jakiś taki sensowny sposób, a potem z tych wyrażeń przekształcać je na jakieś równania. Równania potem rozwiązywać, bo y, łatwiejsze sytuacje, takie jak są na przykład tutaj, często można zrobić nawet w głowie. Może nie do końca to zadanie, ale generalnie takiego typu rzeczy nawet czasami można sobie w głowie rozwiązać, bo są takie proste liczby. Y, albo jakimś właśnie prostym podstawieniem, prostą tabelką, jakimś rysunkiem, coś w tym stylu zasadniczo. Natomiast im te zadania będą trudniejsze, czy potem w liceum, czy, czy, czy na maturze, czy generalnie jeszcze później, no to Nie będziemy ich tak już rozwiązywać. Będziemy starali się właśnie z treści przekuć to na jakiś sensowny zapis, a dopiero potem rozwiązać jakieś ciekawe równanie. No i teraz tak. Tutaj uwaga na jedną rzecz. Oni często, oni mam na myśli twórcy takiego zadania, będą często mm, trochę wam starali się utrudnić życie. To jest niewątpliwe moim zdaniem. Dlaczego? Bo często taki zapis, który jest tutaj podany w treści zadania, nie będzie, jakby będzie trochę właśnie, jakby to powiedzieć, nie będzie najprostszym możliwym do zapisu za pomocą, za pomocą układu równań, czy za pomocą jakiegoś równania. Ale zobaczycie zaraz, co mam na myśli. Zapiszmy sobie na razie dokładnie to, co wynika z treści. I tylko weźmy jakieś sobie oznaczenia, wymyślmy. Mamy Andrzeja, to może ustalmy, że A niech to będzie Andrzej, czyli A to jest jakby liczba plakatów, yy, jaką ma ten Andrzej. I wiemy w takim razie, że Andrzej, yy, dobra, może na razie zapiszmy sobie inne literki. Czyli jest sobie Andrzej, jest sobie Basia i jest sobie Marek. Może na razie sobie w ten sposób zróbmy. Mamy trzy, trzy osoby, czemu ich nie zapisać w ten sposób? Proponuję małych literek tylko używać. Gdyby się użyli duże litery, to nie jest jakiś gigantyczny problem. Natomiast co do zasady w wyrażeniach takich algebraicznych, czyli w tych takich zapisach z literkami, z cyferkami, z działaniami pomiędzy nimi, staramy się zapisywać to, staramy się używać po prostu małych liter alfabetu. Dobra, mamy Andrzeja, mamy Basię, mamy, mamy Marka. Oczywiście jeszcze tylko wspomnę, że można by używać tu innych literek X, Y, Z, A, B, C, jak tylko wam jest wygodnie. Natomiast zobaczcie, że w zadaniu właśnie często będzie tak, że te osoby czy jakieś właśnie tam sytuacje mają różne nazwy, czy różne imiona właśnie tak jak mamy tutaj, więc nawet wygodne jest użycie po prostu tych pierwszych liter ich imion, żeby sobie nie mylić potem już, który jest który, nie? Natomiast nie jest to konieczne w razie czego. Ok. Andrzej ma o dwadzieścia osiem plakatów więcej od Basi, czyli jeśli Basia to jest B w takim razie, no to Andrzej ma o dwadzieścia osiem plakatów więcej. Jak zapisać liczbę o dwadzieścia osiem większą niż Basia? No w ten sposób, że to jest po prostu Basia plus dwadzieścia osiem, nie? Czyli wynik, jakby liczba tych plakatów Basi plus jeszcze dwadzieścia osiem to jest liczba o dwadzieścia osiem większa od liczby plakatów Basi. A Marek ma ich trzy razy mniej od Basi. Ok, Marek ma trzy razy mniej od Basi, czyli Marek to jest tak naprawdę liczba plakatów Basi dzielona przez trzy, albo w postaci takiego ułamka, albo ewentualnie mogę to zrobić oczywiście jako B przez trzy w ten sposób. Natomiast to nie jest do końca fortunny zapis, to nie jest wygodne, to nie jest przyjemne, bo za chwileczkę będziemy z tego zapisywali jakieś równania, czy nawet jakieś układy czasami równań, różnie może być. No i takiego czegoś będzie nam ciężko użyć tak naprawdę, nie? Więc dużo wygodniej zapisywać to w postaci ułamka zwykłego, czasem nawet w postaci ułamka dziesiętnego. Natomiast tutaj nie do końca, bo zobaczcie, że dzielenie przez trzy dawałoby nam wynik jakby z okresem, nie? Przecinek i tam okres byłby jakiś, czyli byłoby tam zero, trzy, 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 trzy. Więc to byłoby trochę słabe do użycia. Natomiast gdyby na przykład to była powiedzmy, nie wiem, jedna druga, jedna czwarta, to spokojnie zamiast tego można by używać zero przecinek pięć b na przykład, albo zero przecinek dwadzieścia pięć, czyli jedna czwarta tego b.
Gdyby były po prostu jakiś ładniejszy ułamek, czy nie wiem, czy jedna piąta na przykład. Takiego typu rzeczy spoko, na luzie, jeśli tam jest, tak jest Wam wygodniej. Jeśli lubicie w ogóle używać takiego typu ułamków, to spoko. Natomiast mm, ja bym sobie użył w tym momencie może tego, co zapiszę, że to jest dla mnie to, co ma Marek, to, co ma Marek, to jest dla mnie to, co ma y, Andrzej, a Basia po prostu będzie jako B oznaczana sobie. My moglibyśmy sobie też tutaj od razu, y, mogliśmy to w sumie na początku zrobić, możemy sobie zrobić to teraz, opisać po prostu, to byłoby dobrze zaznaczyć, czym jest to nasze A, czym jest nasze B, czym jest to nasze M, że to jest liczba plakatów Asi, yy, nie Asi, tylko Andrzeja, przepraszam, liczba, Andrze, liczba plakatów Basi, liczba plakatów Marka. Można by to i nawet warto by było, myślę, to zapisać, yy, bo takie wypisywanie nie jest do końca dobrym pomysłem. No ale niech chwilowo tak będzie. W takim razie teraz tak, jeśli chcielibyśmy sobie tych informacji używać, to musielibyśmy za pomocą tego ułożyć zaraz jakieś równanie z dalszej treści. Natomiast jeszcze na chwilę się tutaj zatrzymam i powiem Wam, dlaczego mówiłem na początku, że oni będą chcieli Wam trochę utrudnić życie. Utrudnią Wam życie w ten sposób, nie jest to może jakieś wielkie utrudnienie, ale wciąż jest, że ten Marek tak kurczę źle trochę wygląda, nie? Że to jest B przez trzy, to jest jakiś taki dziwny ułamek z czapy. No i mimo wszystko jest trochę niewygodnie, mimo że ułamki, mam nadzieję, że nie są jakieś szczególnie trudne, że potraficie w ogóle operować ułamkami, dodawać je i tak dalej. No to kurczę, no gdyby nie było tego ułamka, to byłoby wygodniej, nie? No to zapiszmy sobie alternatywną wersję tego, co tutaj się dzieje. Zobaczcie, co mam na myśli, co miałem na myśli wcześniej. Jeśli mamy sobie tego Andrzeja, mamy sobie tą Basię, mamy sobie mm, tego Marka, <clears throat> to tak naprawdę można by sobie w drugą stronę. Jeśli w tym miejscu nam się powoduje jakby problem z ułamkiem, jeśli w tym miejscu nam wychodzi, że to jest B przez trzy, skoro, a, a dzieje się to dlatego, że w treści była informacja, że Marek ma mm, trzy razy mniej niż, niż Basia tych plakatów, to może pomyśleć w drugą stronę. Skoro Marek ma trzy razy mniej, no to przecież to znaczy, że Basia ma trzy razy więcej od Marka. Hmm? To jest to samo, tylko jakby zapisane, czy opowiedziane po, po prostu jakby w drugą stronę, prawda? Jakby na odwrót można powiedzieć. Czyli jeśli sobie pomyślimy, że okej, no to w sumie niech ten Marek będzie tym jakby wyjściową, no, tą jakby wyjściową informacją, to w takim razie Basia wówczas będzie miała trzy M tych plakatów. I w tym momencie nie mamy ułamka. Ha! I to jest całkiem wygodne. No ale chwila, w takim razie ile ma ten Andrzej? Andrzej ma o dwadzieścia osiem plakatów więcej od Basi. Hmm, okej. Andrzej ma o dwadzieścia osiem więcej od Basi, czyli to jest B plus dwadzieścia osiem cały czas. No ale przecież to B to było trzy M. Czyli w sumie Andrzej ma trzy M, czyli to jest to, co ma Basia, plus jeszcze dwadzieścia osiem. I to byłby moim zdaniem najwygodniejszy zapis tutaj. Zapis tutaj. Marek to jest po prostu Marek, M to jest M po prostu, nie? Asia, ym, jaka Asia? Andrzej przecież to jest trzy M plus dwadzieścia osiem, a Basia to jest trzy M. I teraz tego będzie nam dużo wygodniej używać tak naprawdę.
Więc to byłoby moim zdaniem najwygodniejsze tutaj. Natomiast to nie jest takie oczywiste, żeby to jakby w ten sposób zapisywać, no bo z treści wynika troszeczkę inna informacja. Tam jest, że Marek ma trzy razy mniej, a nie, że Basia ma trzy razy więcej. Więc dlatego mówiłem, że, że oni trochę będą wam utrudniać życie, bo to byłoby najwygodniejsze i tak spokojnie to można rozwiązywać. Ale rozwiążmy sobie mimo wszystko to zadanie w ten sposób, jak było na początku, bo myślę, że większość osób, większość uczniów by właśnie w ten sposób to zapisywała, bo to po prostu wynika bezpośrednio z treści. Dobra, zapisaliśmy. Co z tym w ogóle musimy zrobić? Po pierwsze, zobaczcie, że mamy jakąś informację tutaj dalej. Czyli zapisaliśmy do, ten, zapisaliśmy do tej pory, że Andrzej ma ileś tam tych plakatów więcej, że Marek ma coś tam, Basia ma coś tam. Ok, ale teraz jest druga informacja. Andrzej i Marek mają razem dwa razy więcej od Basi. Czyli gdybyśmy Andrzeja i Marka jakby dodali do siebie, zsumowali, to Andrzej to było, może nawet zapiszmy na razie w ten sposób, że Andrzej plus Marek tak naprawdę wynika nam z treści, że oni łącznie, jeśli coś jest równe, czy coś po prostu jest jakieś, prawda, z treści, to to jest po prostu znak równa się. Czyli Andrzej plus Marek jest, czyli równa się, dwa razy więcej od Basi, czyli dwa razy Basia po prostu. Dwa razy B. I to jest ważna informacja, to jest ważna informacja, którą teraz musimy sobie użyć. Natomiast tak naprawdę nie będziemy tego używać w ten sposób, tymi literkami są trzy jakieś dziwne niewiadome, tylko sobie użyjemy teraz tych informacji, które zapisaliśmy sobie wcześniej, czyli zapisa- użyjemy sobie tych informacji z tym B jakby tak naprawdę. Czyli jeśli, a, jeśli Andrzej to było B plus dwadzieścia osiem, to tak naprawdę B plus dwadzieścia osiem, czyli to, plus jeszcze M, czyli właściwie B przez trzy, to jest dopiero dwa razy B, czyli dwa B tak naprawdę. I teraz zobaczcie, że pod to równanie, które wynikało mi bezpośrednio z treści zadania, wstawiłem sobie te informacje, które były podane wcześniej i z tego mi wychodzi po prostu jakieś równanie, które de facto teraz muszę rozwiązać i jak je rozwiążę, to będę znał informację, ile wynosi B, czyli po prostu ile tych plakatów ma Basia. A dzięki temu, ile ma Basia, będę mógł sobie dalej, dalej policzyć, ile ma tam każdy z nich osobno, czy ile mają razem, czy cokolwiek tylko jest do policzenia. No dobra, czyli mamy jakieś równanie, które teraz trzeba, trzeba będzie rozwiązać. No i jak to rozwiązywać w ogóle? Mam nadzieję, że to nie jest problem, że potraficie takie rzeczy rozwiązywać, no ale gdyby to był kłopot, gdybyście mieli jakieś wątpliwości, pamiętajcie o jednej sprawie. To są równania, w których występuje nam zawsze jedna niewiadoma. Gdyby było więcej niewiadomych, to mielibyśmy problem, bo jak jest więcej niewiadomych, to my de facto tego, tego równania nie jesteśmy w stanie rozwiązać. Czyli najpierw musimy sobie coś przekształcić, coś mm, może podstawić pod jakąś jedną z niewiadomych, tak jak zrobiliśmy sobie teraz tutaj, że mieliśmy trzy niewiadome, pod A wstawiliśmy coś z B, pod M wstawiliśmy coś B, coś, coś z B i nagle się okazuje, że mamy jedną niewiadomą, jedną tylko B. W kilku różnych miejscach, co prawda, ok, ale wciąż jedną. Jak mamy jedną, jedną niewiadomą i jedno takie ładne równanie, spokojnie możemy wszystko tutaj policzyć.
Czyli teraz tak, mamy jedną niewiadomą, chcemy doprowadzić do takiej sytuacji, żeby ta niewiadoma była po jednej stronie, żeby jakby wszystkie te b, które nam występują, były po jednej stronie, po drugiej były tylko jakieś liczby zwykłe, a potem wykonać takie działanie, żeby uprościć to wyrażenie, żebyśmy mieli tylko jakby jedno b po tej lewej stronie, żeby nie było, nie wiem, trzy b plus pięć b, coś tam, coś tam, coś tam, tylko żeby było zwykłe b, to się równa coś tam. No i będziemy przekształcać to równanie, dodając obustronnie coś, mnożąc obustronnie coś, odejmując obustronnie coś. Wszystko, co robimy, robimy obustronnie. To jest bardzo ważne w równaniach. No i teraz tak. Od czego warto by zacząć? Na pewno co można by zrobić, to można by od razu wszystkie literki b na jedną stronę wyrzucać, czyli to, coś już jest po, po lewej stronie jakby równania, to coś jest po prawej stronie równania, więc to można by na drugą stronę wyrzucić, po prostu jakby odejmując to. Mam nadzieję znowu, że to nie jest dla Was problem, że potraficie takie coś robić. Przypomnę tylko, że jeśli mamy coś po prawej stronie równania, a chcemy, żeby było po lewej, to de facto jakby przerzucamy na drugą stronę, zmieniając znak. My tak naprawdę odejmujemy obustronnie to wyrażenie, żeby jakby je usunąć z prawej, a jakby się, żeby się pojawiło po lewej, ale w gruncie rzeczy polega na tym, że jakby kasujemy je tu, pojawia się tam po drugiej stronie, ale z przeciwnym znakiem niż było tutaj. Czyli jakby to było plus dwa b, to tam będzie minus dwa b. To samo moglibyśmy zrobić sobie z, tą, z, tą, z tym dwadzieścia osiem, czyli było sobie plus dwadzieścia osiem po lewej stronie, ale my chcemy, żeby było po prawej, więc sobie jakby odejmujemy na drugą stronę, tutaj zniknie, po prawej się pojawi minus dwadzieścia osiem. I to można by zrobić najpierw. Ewentualnie, co też jest dobrym pomysłem, nie wiem czy nawet nie lepszym może, można by też zrobić tak, żeby najpierw uprościć sobie ułamek. Ułamki są generalnie denerwujące w takich zadaniach, są utrudniające mocno życie, więc prędzej czy później i tak musimy się go pozbyć. Musimy jakby tą sytuację uprościć. Bo zobaczcie, można by robić w ten sposób, że będziemy sobie te ułamki jakoś dodawać do siebie, te liczby b plus b przez trzy i tak dalej. Natomiast dużo wygodniejszą kwestią będzie, dużo wygodniejszą jakby możliwością będzie po prostu usunięcie tego ułamka, przemnażając przez mianownik. Zaraz do tego dojdziemy, ale najpierw zróbmy może to, co mówiłem na początku, czyli wszystkie literki b sobie najpierw na lewo wyrzućmy. Co mi z tego wychodzi? B zostaje mi to, co było tutaj. dwadzieścia osiem chwilowo nie będę pisał, bo je pamiętam, że na drugą stronę za chwilę wyrzucę. Plus b przez trzy mi zostaje po tej lewej stronie i to jeszcze dwa b na drugą stronę wyrzucę, czyli będę miał minus dwa b. Tak to wygląda. Znak równości musi być, o nim nie zapominajmy. I teraz po drugiej stronie zniknęło to, więc już tego nie ma. Na drugą stronę to wyrzuciłem, ale dwadzieścia osiem było po lewej, więc minus dwadzieścia osiem teraz będę miał po prawej. I to jest moja obecna sytuacja. I teraz to, co mówiłem właśnie z tymi ułamkami. Zobaczcie, że pierwsza sprawa, co można by zrobić, po prostu operować ułamkami, dodawać je. Ile to jest b plus b przez trzy?
Czy to jest kłopot, czy nie jest kłopot? W razie czego to jest jeden b przecież tak naprawdę, ewentualnie jedna pierwsza b, a może nawet trzy trzecie b, będzie nam trochę wygodniej. trzy trzecie b plus b przez trzy, czyli jakby b przez trzy to jest tak swoją, tak swoją drogą jedna trzecia b po prostu, minus dwa b. No można by to działanie na ułamkach tutaj wykonywać. To jest spoko, jeśli tak potraficie to robić, to super, to, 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 to świetnie. Mam, mam nadzieję, że potraficie takie coś wykonywać, bo jeśli nie, to to jest drobny problem. Natomiast jeszcze wygodniejsze, szczerze mówiąc, w takich sytuacjach jest zrobienie czegoś innego. Przemnożenie chamsko tego razy trzy. Dlaczego? Dlatego, że jak mamy sobie jakiśkolwiek ułamek, w którymkolwiek by on nie był miejscu, to najprostsze, co można zrobić, nawet mogliśmy zrobić to, mogliśmy zrobić to jakby krok wcześniej, zanim to przerzucaliśmy, jest przemnożenie przez mianownik. Bo mnożąc przez mianownik, wszystkie elementy oczywiście tego równania, yy, wszystkie będą przemnożone przez trzy. Czyli tu się pojawi trzy b, tu będzie też przemnożone razy trzy, to będzie przemnożone razy trzy, ale co najważniejsze, mnożenie ułamka przez mianownik usunie nam ten mianownik. Czyli będziemy mieć jakby trzy b przez trzy, czyli w sumie zwykłe b. Hmm? I to będzie dużo wygodniejsze. Więc można by operować ułamkami, ale moim zdaniem to nie jest najlepszy pomysł. Lepiej zrobić to tak troszeczkę inaczej, mnożąc przez trzy. Dobra, spróbujmy takie coś zrobić. trzy b plus, bo to przemnożyłem przez trzy, prawda? B przez trzy razy trzy to jest po prostu b jedno zwykłe, minus dwa b razy trzy to jest minus sześć b. To się równa minus dwadzieścia osiem, teraz dobrze trzeba przemnożyć tylko, dwadzieścia razy trzy to jest sześćdziesiąt, osiem razy trzy to jest dwadzieścia cztery. Czyli mamy minus oczywiście osiemdziesiąt cztery. Tak to mniej więcej wygląda. I teraz zobaczcie, będzie nam dużo wygodniej tę lewą stronę poupraszczać, pododawać, podejmować, zobaczyć, co nam z tego wyjdzie. Ok, po kolei. trzy b plus jeden b to jest cztery b, minus sześć b to jest oczywiście minus dwa b. Czyli mamy po tej stronie minus dwa b, to się równa minus osiemdziesiąt cztery. Przepisałem tylko drugą stronę, prawda? Czyli tak krok po kroku, linijka po linijce sobie jakby upraszczamy to wyrażenie, upraszczamy to równanie i na końcu staramy się doprowadzić do sytuacji, że mamy b równa się coś. I już mamy bardzo blisko do tej, do tej sytuacji. Zobaczcie, że nam tylko brakuje usunięcia tego fragmentu sprzed b, to jest minus dwa razy b, oczywiście przypominam tylko. Więc co robimy, chcąc się pozbyć tego? Zawsze będziemy dzielić przez tę całą liczbę, nieważne czy z plusem, czy z minusem, czy to będzie jakiś ułamek, czy cokolwiek. Zawsze dzielimy sobie obie strony tego równania przez to coś, co jest na początku. I teraz tak, dlaczego dzielimy? No bo minus dwa b dzielone przez minus dwa kasuje nam po prostu tę liczbę, która była tutaj z przodu, nieważne jaka to była liczba, i nam wychodzi z tego zwykłe b, czyli dokładnie to, czego oczekiwaliśmy. A po drugiej stronie mamy cokolwiek tutaj by nie było, dzielone przez to, co dzieliliśmy, czyli minus osiemdziesiąt cztery przez minus dwa i to będzie dokładnie plus już tym razem czterdzieści dwa. Czyli tyle dokładnie wynosi nasze b.
No dobra, podkreślę sobie, że to jest nasze B, to jest ważna informacja. Czyli przepiszę może nawet sobie tutaj to niżej, że B to było czterdzieści dwa. Ok, ale to nie wszystko. Oblicz, ile plakatów ma każdy z tych przyjaciół. Warto w ogóle, jak już coś się wyliczy w jakimś zadaniu, jak już do pewnego etapu dojdziemy, do pewnego rozwiązania, warto sprawdzić, czy to już jest koniec, czy o to w sumie chodziło, czy coś zupełnie innego, czy chcieli, żebyśmy policzyli każdego z nich osobno, czy może ich sumę, a może o ile więcej ma ten od tego. Różne mogą być rzeczy, nie? Natomiast pamiętajcie, że jak coś policzycie, żeby nie zakładać, że to już jest koniec zadania, no bo <laughs> różnie bywa przecież, dobrze o tym wiecie, myślę. Czyli ile ma każda z tych przyjaciół osobno? No dobra, mamy Basię. Andrzej to było B plus dwadzieścia osiem, prawda? Czyli Andrzej, mogę zapisać, że to jest B plus dwadzieścia osiem, czyli w sumie Andrzej to jest czterdzieści dwa plus dwadzieścia osiem. Mhm. Czyli w sumie Andrzej to jest co? sześćdziesiąt, siedemdziesiąt tak naprawdę. No, całkiem sporo ma tych, yy, ma tych plakatów. Dobra, czyli tyle ma Andrzej. Yy, I teraz tak. Yy, I teraz tak, jeszcze mamy sobie tego Marka. Marek, to była informacja, że Marek miał B przez trzy, miał trzy razy mniej niż Basia. Czyli w sumie Marek ma B, to było czterdzieści dwa przez trzy, czyli w sumie Marek ma czternaście, prawda? To będzie czternastka. Jeśli tego nie potraficie rozwiązać, to zawsze można jakoś sobie pisemnie może to zrobić, albo tak sobie trochę jakoś dopasować, jaka to musi być liczba. Więc wychodzi nam, zobaczcie, B to jest tyle, A to jest siedemdziesiąt, M to jest czternaście i to byłoby na tyle, bo dokładnie o to nas pytali. Nie pytali, ile mają łącznie, nie pytali o nic innego. To będzie wszystko w tym zadaniu. No i gotowe, mamy to. Jak wrażenia powiedzcie i co w ogóle sądzicie o takiej formie analizy zadań? Czy jest to dla Was interesujące, pomocne? Jeśli tylko będzie zainteresowanie, to z wielką chęcią nagram więcej takich materiałów, no ale cóż, chciałbym wiedzieć, czy się to Wam w ogóle podoba. Więc będę bardzo wdzięczny, jeśli zostawicie łapkę i dacie znać w komentarzu, co sądzicie, czy jest ok, czy coś zmienić. A już teraz zapraszam do innych moich filmów, szczególnie polecam ten. Do zobaczenia!